Cześć, siemanko, witam was z tej strony MixeR i w mojej serii będzie w, te, w tej chwili Overwatch. Proszę mi nie pisać w komentarzu, że to jest ściągnięte od Izaka czy jakiegokolwiek youtubera, bo wiadomo, że dużo ludzi robi Overwatcha w Counter-Strike'owym rynku. No to zacznijmy od filmiku, tutaj już pobrałem. Zobaczymy, co nam pan podejrzany pokaże. No bym sobie z chęcią kogoś pobanował. <laughs> Także zobaczymy, co tu wyjdzie. Overwatchik, Overwatchik. No i na wstępie chciałem powiedzieć, że zachęcam do lajk- lajkowania filmu. Link do mojego kolegi, też youtubera. Jest link, będzie w, w opisie do jego filmików, do ogólnie do jego kanału. Też możecie subskrybować i pooglądać jego filmiki. Sobie ocenicie. Filmów z serii Overwatch będzie dwa razy tygodniowo, myślę. No i chyba wystarczy. A właśnie, jeszcze chciałem powiedzieć też, że ten Gold jeden to nie jest moja, znaczy jest moja ranga, tyle że to jest Smurf. Ogólnie mam z szeryfa, także no. Nie jest źle, w miarę okej. No i można jakoś tam sobie radzić. Możecie pisać w komentarzach, jakie serie chcecie z C S G O. No i później zobaczymy, będę do was pisał, czy ta seria wyjdzie, ile filmików będzie w tygodniu i w ogóle. Coś tu, tutaj długo się ładuje, nie wiem czemu. W zasadzie tu już powinno się załadować. No ale cóż. O, dekarz. Pan podejrzany ma jedenaście jeden cztery. Hmm, nawet dobre staty.
Decoy.
W ciągu siedmiu rund. No to tak normalne w sumie. <laughs> Ze Zeusem.
Throwing flashbang.
Ten HAX ze skinami to mało dobra.
Deploying flashbang.
Ale w sumie
Flashbang.
włączymy siatkę.
Flashbang.
Gdzieś laguje to lekko, nie wiem czemu. Jakiś zlagowany strasznie. No i zostało dwóch na czterech. Dwóch terrorystów, czterech antyterrorystów. Zobaczymy, co pan zrobi. No niezła bania. Znowu kolejna bania.
Fire in the hole!
Ale dosyć normalny strzał.
Normalne fragi. Na razie. Zobaczymy, co później będzie. O, z Zeusem jaki pewny. <laughs> Zobaczymy, czy zdąży splantować pakę na A. B. Na A, no, sorry. <laughs> Tak, splantuję tamten. Na shifcie chyba do niego idzie. Ten już też coś fajnie. Myślę, że to będzie wygrana runda dla terrorystów. No, normalny frag. Nic dziwnego. Myślę, że to jakiś smurf na niższych rangach. Po prostu. Tutaj on ma tylko z T, z terrorystów piętnaście fragów, reszta pięć, sześć, trzy, dwa. No i jeszcze z C T jest w miarę dobry.
Smoke. Laying down smoke.
Który otwiera, ma jedenaście fragów. Może być.
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
No na flashu. No normalny frag. Tylko że dziwnie, bo wychylił. Akurat wtedy jak on się odwrócił. Jeden na plecach. O, jest jeden na midzie. Dwóch na dwóch. Zobaczymy, czy będzie, czyja to runda będzie. O, widzę, chce być podsadzany. Jest podsadzanie na midę. No, zrezygnował jednak. O, już tam nie widzę. No, wiedziałem. Ten ma strefę. Ten jest obity. Sześć tylko. Co on tutaj próbuje? Tak, to będzie frag dla terrorystów. Oj, oj, oj.
Jeszcze miał szansę, jakby trafił. By była runda dla terrorystów, ale niestety jest dla C T. Znaczy, niestety, dla mnie to obojętne.
Deploying decoy.
Ja mam tylko ocenić podejrzanego.
Laying down smoke.
Tutaj widzę solo idzie na B.
Grenade out. Throwing smoke. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Flashbang. Flashbang.
Terrorystów. A nie! <laughs> Coś mi się nie. Jest frag kolejny. Dla pana podejrzanego. Ale tutaj w nim nic nie widzę, jest spokojnie. Normalna gra. Ach, to full auto. Z początku. No. Zdążył go zabić. O, już pan z C T obity jest. Także myślę, że terroryści wygrają. Jak wygrają. Jeszcze dwie i pół minuty. Niczego urwać. Ale nie będę go zainstalował, bo nic nie ma.
Decoys out.
Widać, że normalny gracz. Znaczy to słowo. Możliwe, że to nie wiem, się
Throwing flashbang. Deploying flashbang. Flashbang.
Mamy dopiero dziesięć rund. C T. Już drugi poprawił się. Będzie sześć pięć dla ekipy terrorystów. Tak myślę. O, widzę podstawy. Widać, że ten gracz po prostu się bawi, nie ma żadnych cheatów. Nie widzę, nie widzę tutaj ani wallhacka, ani aim, aimbota.
Throwing flashbang. Deploying flashbang. Smoke.
O, tutaj już.
Flashbang.
Będzie skanowane. No i tak dziwnie było spojrzenie przez ścianę.
Widzieliście to? Jak patrzę przez ścianę. No i normalny frag, tylko zastanawiam się właśnie z tą ścianą. Tak patrzył w tą ścianę, celował na przeciwnika, to tak nie. Nie wiem, może czysty przypadek. Ale ogólnie ocena normalnie, nic się nie
Lock and load. Deploying decoy.
Nie widzę tutaj żadnych cheatów. Nasz Overwatch chyba wygrywa
Smoke. Throwing flashbang.
I to się zbugowali. Jeden jest ekipy tego. Zobaczymy, co
Throwing
Co to normalny frag. Frag dla ekipy Ter- antyterrorystów. O, i będzie frag. Ładnie. Nie no, podejrzewam, że to jest jakiś smok, który gra sobie na jakiś, nie wiem, Silvera, Golda, ale myślę, że na Silvera, bo gra trochę jak kałach, nie wiem. No, max sześć. Bo w sumie ja mam sześć, chyba tak. Albo pan sobie odpalił HAX? Nie no, oczywiście żartuję. Nic nie wiem.
Deploying flashbang. Flashbang.
No teraz on celny strzał. Wychylam. Jest frag ekipy terrorystów. Jednak C T szybko oddaje fraga. Zabiera.
Throwing a grenade.
No tutaj na plecy wychodzi antyterrorysta. No. Czyja to będzie runda? Co to teraz zrobi? Bo to tutaj było dziwne. No. Wiecie co? Chyba pójdzie report na W H. Bo to już jest druga sytuacja, którą zauważyłem w nim dziwnego. Dziwną. Tak, chyba. Jednak chyba tylko zreportuję.
Co to w ogóle był za skan? No, patrzy sobie.
Laying down smoke.
Z kosą sobie stoi. No dziwne to trochę. Jednak tego reporta za W H powinien dostać.
Throwing flashbang.
Trochę dziwny hak ze skinami.
Fire in the hole!
Mm.
Deploying flashbang.
Asimowa jeszcze. Trzy, dwie.
Deploying flashbang.
Jak wiadomo, na Overwatchach nie wyświetla się nick. Czy jest to skin. Zobaczymy, czy zabiję go. Zabiję. Tutaj jest czterech na pół. Zobaczymy teraz, co to będzie. Od razu wychyla. Koniec. Teraz trzeba go zreportować za W H. No moim zdaniem gość miał W H. Aima nie mam. Nie ma. Vision Assistance. No tutaj muszę go niestety zreportować. My description, outer external assistance. No, nie ma. Griefing to też raczej nie był, bardziej smurf. No i to by było na tyle. Ja muszę się już z wami żegnać, więc trzymajcie się, komentujcie, łapkujcie w górę oczywiście. W dół nie biorę pod uwagę. <laughs> Cześć.